Siemaneczko widzowie, z tej strony ja, Wojo, a dzisiaj ze mną jest... O,
Miki!
to chyba powinno być na odwrót, nie? Od nowa.
Przeklina, bo mnie wkurwia, chłop może w szoku jest.
Siema, z tej strony ja, Wojo, dzisiaj jest ze mną Delfin i Miki.
Tak, mieliśmy mały problem. I ogólnie jak możecie zobaczyć na Woja zmieniła się fajna rzecz. Bo teraz na głowie ma
<laughs> Siano.
końcówkę od mopa i można wycierać killerów nim. No to zaczynamy. <laughs> <laughs> Jak to zabrzmiało?
Tak, a ty masz czapkę.
Gdzie się znajdziemy?
Czekaj. Tak, widzowie, to jest hardcore i Fedora, tak.
Ja mam Fedorę.
<laughs> To jest hardcore wersja.
To jest koridor.
I jak coś, dopiero teraz zauważyłem, że tutaj było...
Jakie hardcore? To jest extreme. Hardcore to nie jest taki ciemny.
A.
A zobacz na moją głowę.
Co? Czemu ty jesteś smutny?
Widzisz?
Co? No co?
Ruszaj kamerą w górę i w dół. Ruszaj kamerą w górę i w dół. To ci się głowa wtedy. Kurde. Tego nie mogę. Ty właśnie, ale Big Brain ze mnie odkryłem Amerykę. Głowa ci się rusza.
Kiedy się patrzy na sam dół, to dziwnie wygląda, tylko nie widzisz tego.
Ale powinniśmy tam iść? Czy może tutaj? Ech. Wiesz co, lepiej się cofnijmy.
Miki, co ty robisz?
Prestiżowy.
Biegnij, prestiżowy, jak ty nie masz Fedory.
Prestiżowy. Nie, chowaj broń, ja tutaj mam znajomych. Nie bój się.
Ta, fajna.
To jest...
To jest jakaś anime Fedora, kurde.
O, ten znajomy mnie nie lubi, chodź.
Gdzie on jest?
Wojo. Nie, nie, schowaj broń, schowaj. Nie, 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 Wojo, nie wolno.
Cześć! Cześć, Maciek.
Chodź. Robimy to jak prawdziwi ludzie, czyli uciekamy.
Co ty robisz?
Nie.
Tak się nie bawi.
Nie. Wojo.
Czemu on nie ma... A! Przestraszył mnie.
Zabiłeś nam kolegę.
Przestraszył mnie.
Ja cię za chwilę przestraszę.
A!
Tak się to robi.
<laughs>
<laughs> To nie tak powinno wyglądać.
Chodź! Chodź! Ej, słyszeliś o takim coś jak wenty? Tutaj są. Będziesz sus.
O, dobra. Let's get clappy, boys.
Co?
Co? <laughs> The Rock.
Nie chce mi się instalować Roka, więc tu, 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 tu.
Co używa tego?
Nic nie widzę.
Ja to nawet tego nie używam. Dobra, chwila. Stań w miejscu. Zaprezentujemy widzom nasze umiejętności z Doom Slayer, Doom is Eternal.
Ale to był
Poprosimy Soundtrack Doom Eternal.
Już się robi.
<laughs>
W montażu się doda. Gin.
Ma Infinite HP.
Dobra.
Hackę.
W końcu dodali update, że to nie jest jakiś...
Jest hackę.
Tak.
Dobra, żeby nie było nudno, no to musimy najpierw znaleźć bronię.
Czemu on się pali?
Najpierw musimy znaleźć broń, żeby ich używać.
A, no tak. Tak, dobra, znalazłem wszystkie, tak. RP nie
Ta.
zauważyłeś. Dobra, Sonic.
Ja znalazłem AWP, pora bunny hopować.
Czemu ten Sonic jest w ziemi? Uciekam.
Czemu ja znalazłem AWP i czemu bunny hopuje?
Nie wiem. Czemu ten Sonic jest taki zepsuty? Gdzie ty jesteś?
Tutaj bunny hopuję i zabijam slajmy.
Dajmy.
Minecraft. Chodź tutaj. Tutaj zżygałem się leciutko, to nic nie było.
Tak, idziemy.
<laughs> Zobacz na mojego aima.
Ale Doom Eternal.
Aj.
Real or fake.
O, nie ma go.
Nie! Ty!
<laughs> Ja tam wejdę. Nie! Wojo! Wojo, otwórz. Wojo.
Co ty zrobiłeś?
<laughs> Nie, bo nie, bo...
Strzelam w niego, idę.
Jakby dodali jakieś kurde bronie na blisko, byłbym zadowolony.
Leci.
Bo jestem bardziej milmainem.
Nie ma Slendera. Idziemy.
Ja to może wypuścimy każdego, nawet tego wkurzającego geja.
Au!
<clears throat> Chyba dał ci, chyba ci się...
Jak się przestraszyłem!
O. Ale to nie jest Five Nights at Freddy's, proszę iść z tymi robotami.
<laughs> To jest najlepszy filmik z tego kanału.
Tak. O!
Czekaj, czekaj.
I dziadek.
Czekaj.
Dziadek.
No czemu ona jest pod ziemią, głupia?
O. Proszę tutaj nie zaglądać.
Co ty robisz?
Nic nie widzisz.
O, siema.
Dokładnie, nic nie widzisz.
Czemu on ma taki gruby...
Proszę nie przeszkadzać na mojej randce, ty obsrańcu, ty. Co?
Co? Czemu on jest pod ziemią?
To nie Five Nights at Freddy's, no po raz setny mówię, no no.
<laughs>
No, no, chodź tutaj.
Co ty robisz? <laughs>
<laughs> Twój stary tutaj przyszedł
O. Screenshot. Screenshot. Będzie na miniaturkę.
No. Dostałem w papę.
Na miniaturkę będzie.
Tak, to będzie miniaturka tego odcinka.
Czemu ty jesteś pod ziemią, Five Nights at Freddy's?
Dobra, widzowie, koniec. Możemy iść już i żygać poprzez granie milion lat.
Dobrze, widzowie. Tak, to był taki super filmik.
A.
To chodź na spawna, jak chcesz go.
Bardzo krótki, wcale nikogo nie okłamujemy. Proszę strollować widzów i czarny ekran dać w tym momencie.
Dobrze.
Nic nie słyszeliście, widzowie.
Tak. W sensie tak. Tak.
A.
Gdzie jest Herobrine?
Mój dziadek Myers zginął.
Słyszałem Herobrine. Herobrine Minecraft.
Gdzie? Idę do naszego ulubionego...
<laughs>
Idę do naszego ulubieńca.
Slendy Tubis! <laughs> Zabiłeś Minecraft! <laughs> Minecraft!
Doom is Eternal. Doom is Eternal.
Nie, Minecraft Eternal.
Op, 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 op.
O, ale bunny hop. Co to za śmiech? Dawaj go!
Się
Bunny... O kurde! O kurde!
Babcia cię nie lubi.
<laughs> Widzę.
Ała, wlazłem w pułapkę, no. Babciu, czemu wysrałaś pułapkę, no?
Dobra, bunny hopu.
To niemiłe. No Wojo, wejdź tam do broni, powiedz mi, kiedy tam wejdziesz.
Właśnie.
Trolujemy killera. Powiedz mi, kiedy tam wejdziesz.
A czekaj, bo ja to zamknąłem. Otwórz, o.
To by było na tyle, Wojo zginął, bo nie umie grać w tą grę.
I chłopie coś ty zrobił.
Gratuluję.
Bo jest.
Czemu tutaj każdy do mnie przyszedł?
<laughs> Dziadek.
Dziadek. Dziadek Slenderman. Halo, dziadek Slenderman tutaj przyszedł.
Dziadek.
Wojo, przyjdziesz tutaj do mnie, bo ja potrzebuję małej pomocy.
Gdzie ty jesteś?
Tam, gdzie zginąłeś.
Gdzie ja zginąłem?
Nie wiem. Co się śmiejesz, ty obsrańcu walo. O. Proszę wyciągnąć Frizgana.
Okej, czekaj.
Proszę wyciągnąć Frizgana. Frizgana. Frizgana, no dobra, idziemy.
<laughs> Minecrafta!
Tutaj jest małe towarzystwo, jesteś gotowy?
Minecrafta ich zamienimy.
3.
Minecraft! Minecraft!
Minecraft.
Minecraft!
I można przejść.
Ała! Ała! Wcale
A, dostałem w dupę.
to nie jest Sonic, odejdź!
Co?
To nie jest Sonic, gry pomylił. A to nie jest Minecraft, klockowaty człowieku. No halo! No halo! Przestań! Miki. No kurde.
Babcia mi w mordę dała.
Ha!
Ała! Wal się! A, Sonic!
Minecraft!
Aha, Sonic się wywalił o pałkę babci, zarobiście.
Jaki Sonic? Halo Sonic, to nie jest ta gra, to nie jest... To jest Roblox.
Mi chyba zejdzie 5 godzin, żeby dojść do tej maszynki fajnej.
Paint 3D.
Którą...
Co? Muszę to wyciąć.
Znaczy, nie, wiecie... <laughs> To skór, to skór, to skór, to skór.
Wyciąć.
To skór.
Co to, czym ty gadasz?
O twojej starej, co jej... To? A! Co to jest? Chodź na Paka Punch.
Muszę to wyciąć.
<laughs> Nic tam nie ma. Nie bój się. Śmiało. I moja kolej.
Nie.
W gredzie. Moja. Okej.
<laughs>
Nic do nas nie idzie. O, odkurzacz.
<laughs> Właśnie takie dźwięki jakieś dziwne.
No to jest odkurzacz, no. Nie wiesz, jakie dźwięki wydaje odkurzacz?
No właśnie. <laughs>
Może byś bronił przyjaciela? A nie idzie.
A, no tak. <laughs>
Ja tutaj odkurzacza sobie puszczam.
Ja wziąłem dwa broń.
Zobacz za siebie.
Ha! Nie ma.
Wcale to nie tak, że... Ogólnie ja nie wiedziałem, że ona tutaj jest.
No giń!
Randomowo powiedziałem uważaj.
Giń!
A ona akurat się pojawiła.
Giń! Tak, no scam. Patrz Minecraft.
Nie, dosłownie, ja powiedziałem za tobą, bo myślałem, że jak się odwrócisz, to...
Dobra, Miki, szybciej tym odkurzaczem.
Może byś przyszedł z powrotem.
A dobra, już wracam. A! Czemu? On mi zabrał broń!
Co?
On mi zabrał Frizgana.
No i pizdu. No to go zabij.
Ty, bo on znowu pomylił gry, zobacz.
Czy on trzyma broń?
Sonika w Minecraft. Ten, maska mi zabrała moją. Zobacz, zamieniłem go w Minecraft. Co się stało?
Minecraft. Widzowie, wiecie, co się dzieje, jak dodacie trochę katastrofy małej? Zaprezentujemy z Wojem, znaczy ja zaprezentuję, Wojo tylko patrzy, bo Wojo jest bezużyte.
Ja też. Nie, ja nie.
A to nie to chyba, to nie to, to nie to, to nie to. Widzowie, proszę poczekać. Legion? Czemu ta broń się nazywa Legion? Omg. Stara cię nie kocha.
Co?
Aha, muszę to znaleźć dopiero. Ło. Nie mamy na początku czegoś OP.
Właśnie. <laughs> Właśnie, ty
A!
Zwykły pistolet.
Stara. O, chcesz moją...
No ała! Sonic!
<laughs> Nawet ci nie pomogłem, to jest najsmutniejsze. Ja się patrzyłem, jak giniesz.
Dobra, widzowie, za chwilę będzie koniec tego filmu, bo ten film trwa dokładnie 00:15:03:04. Tak. <laughs> Ma. R.
To jest bardzo długo.
Halo, to nie FNAF. Halo, to nie Sonic the Hedgehog.
O no. Ej, nie mieliśmy się wypuścić.
Idealnie. Piesek! Nie, nie.
Ej, idę do windy.
Zły pies.
Ara. A może Wojo, chciałbyś zobaczyć, czy oni się dalej teleportują? Wojo, chodź do windy.
Co Wojan?
Chodź do windy.
Jest. FNAF. Znaczy.
Nie, schowaj broń. Oni na pewno nie schodzą.
<laughs> Panie! Czy to jest legalne?
Wojo! Wojo!
O.
O kurde, FNAF!
Pomocy. <laughs>
Pomocy!
Chciałem się.
Co się w ogóle stało w tej grze z Freddy Kruegerem? Bo go nie widziałem dawno.
A może pomożesz mi?
Gdzie ty jesteś? Panie FNAF!
A, bawię się w windzie.
FNAF! Pomocy, FNAF!
To stara, nie FNAF.
FNAF!
Gdzie? Chodź do windy.
FNAF!
A, widziałem twoje ciało.
O, co się dzieje? Nic nie widzę!
<laughs> Cieczki dostałeś.
FNAF!
Cenzura.
Czemu cenzura? Pomocy, ten hihichot.
Wojo. Zły przycisk.
Szybko, winda.
Oj, winda.
Halo, halo. Halo, halo. O kurde. <laughs> Ty robot FNAF! Pomocy FNAF!
Otwórz, otwórz windę. Proszę windę. Proszę windę. Proszę windę. Proszę windę. Proszę windę. A, czemu tutaj...
Co się dzieje? <laughs> O tu. Co jest tą windą? Widziałeś to? Czekaj.
Może tutaj przyniesiemy wszystkie potwory.
Dobra.
Na to.
Teraz speedrun.
Używamy pokojowych broni.
O kurde.
Wuju, wuju, zglitchowałem się, kurde!
Ale oni są zepsuci! O kurde!
Tak, odpowiedź do sraka.
To się spod windą.
Nie,
Ha!
dobrze stimingowane. Prawda, przyjacielu?
Prawda, kumplu. No, chcę iść po więcej FNAFa.
No to proszę bardzo, idź szybko po więcej FNAFa.
Musimy na górę. Poczekaj na mnie.
<laughs> Nie wiem. Czemu winda się tak dziwnie trzęsie?
Czy ty brałeś proszek do prania?
Kto to windę wziął? Przeżyłem, przeżyłem.
Dobra, strzelam w nich i koniec odcinka.
Było, ale jakoś. Nie, nie możesz strzelać.
Halo.
Tylko frizować, proszę.
Tam, co ty? Pomocy!
Żyjesz jeszcze?
Właśnie, że nie.
Widzę trupy. A!
Mówię koniec FNAFa.
Ty zabijasz.
Koniec!
No.
Za długo ten filmik trwa. Halo, panie.
A no to pożegnajmy się z widzami w kulturalny sposób.
Tak, chodźmy.
Ja pokażę w kulturalny sposób. Się traktuje inwalidów. Czego frizować, jak będzie skakał? Do mnie pan.
No. Dobra, Minecraft.
Do mnie, do nogi.
A!
<laughs> Co mu się stało?
Za dużo go.
<laughs> No nie!
Przestań.
A!
Koniec! Minecraft!
A, to nie Minecraft.
Właśnie.
Proszę mi tym.
Won!
Proszę go nie zabijać.
Okej.
On ładnie. Wiesz co?
Pomóż!
<laughs> Nara.
Nie!
Frajerze.
Nie!
Karma, bitch.
Dobrze, widzowie. To był taki bonusowy filmik.
Sfrizowałem parę cymbałów na dole.
Dobrze. To było na tyle. Miki, chodź, chodź na spawna, pożegnamy się z...
Nie mam jak.
Masz!
Mam kryzys cieczki.
Co?
Znaczy twoją...
Co?
I potem wsadzam jej palucha.
Miki, lecz się!